Chciałbym w tym miejscu serdecznie podziękować przede wszystkim po pierwsze Stowarzyszeniu Pozytywni. To jest ich pomysł, to jest ich działanie. Zauważyli nasze miasto, ale by się też to nie zdarzyło, gdyby nie sponsorzy, pan Paweł i pan Marek, którzy pomogli zrealizować finalnie to przedsięwzięcie. Myślę, że te osoby warto pokazać w naszej gminie i szukać kolejnych takich osób, którzy tak aktywnie i cennie wspierają tak ważne i cenne inicjatywy.
Jest jeszcze trzecia osoba, która współpracowała z wami, pan Józef Szafran, społecznik z Kęt. Kto kogo namawiał? Wyście go namówili na to, żeby ten pojemnik stanął, czy on was namawiał, żebyście zasponsorowali?
No akurat to była inicjatywa pana Józefa Szafrana, który do nas zadzwonił i to z jego inicjatywy to wyszło.
Ale namawiać was nie trzeba.
Nie, no nie namawiał nas, no. Zadzwonił, że jest taka potrzeba.
Ilość zgromadzonych nakrętek w serduszku, które dzisiaj zauważyliśmy, pokazuje rzeczywiście, że nasi mieszkańcy mają tą wolę zbierania. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę i prośbę, aby w kolejnych dniach, miesiącach nadal tą wolę podtrzymywali. To niewiele trzeba. A cel jest bardzo ważny, cenny i jeżeli służy dobru drugiemu człowiekowi, należy i trzeba go kontynuować.